Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do filmiku z ogródka. Tutaj kolejny filmik o ratowaniu truskaweczek tutaj mojej tej plantacji. No i e, chyba wiecie co, chyba nie ma to sensu. E, coś tam krzaczki się zaczęły pojawiać, coś to porosło, ale tak jest marno, jest niby jest, jest sucho i te krzaczki nawet nie, nie radzą sobie bez, bez wody. Nie wiem, przysychają, obstawiam, że pędraki ich podgryzają dużo. Owoce są bardzo, bardzo marne, zeschnięte. Zawsze te truskawki bez wody dawały rady. Tutaj bez podlewania, no w ogóle sobie nie radzą. Zarasta to coraz bardziej. No to wiadomo, muszę wyplewić, ale te krzaczki w ogóle zasychają, calutkie zasychają. Owoce są kiepskie, pozasychane takie, no i chyba marnie, chyba po prostu będzie trzeba zlikwidować, zasiać tu coś innego na szybko i dopiero jesienią sobie posadzić nowe truskawki i zobaczyć, co z tego będzie. No teraz jeszcze troszkę zaczę-, zaczęły się tutaj jakieś dojrzewania, no troszkę nam, no, dwie gorści z takiego czegoś nazbierałem. Stawię, zostawię to jeszcze, wyplewię to jeszcze raz i zostawię. Może, może jak popada coś, może się coś przynajmniej tak do zjedzenia się nazbiera. Jeżeli już są te zielone, no to może to dojrzeje. Jeżeli będzie zsychać wszystko tak jak to zsycha dalej, no to nie będzie co czekać, po prostu po pierwszym takim większym deszczu po prostu przeryć wszystko i sypnąć jakieś nasiona, jakieś kwiatki, czy rzepak, czy pieron, wie co, żeby po prostu zarosło to czymś do jesieni sobie tutaj rosło. Później się to przeryje jeszcze raz i wtedy się posadzi. No, obstawiam, że będzie bardzo twardo ryć, bo tutaj te ścieżki wydeptane, więc może być twardo ryć, a tego tu jest e, tak raz, dwa, no nie wiem, z trzy metry, cztery metry, no nie wiem, na może, może z osiem metrów albo dziesięć nawet, coś takiego, więc jest tego dosyć duży kawałeczek taki. No i tak, no spodziewałem się, że to ruszy bardziej, że to będzie lepsze, no ale no niestety, niestety nie jest to takie, jakbym chciał. Tutaj mam parę truskaweczek, jak widzicie, o, nie wiem, czy wam tak pokażę, nie pokażę wam tak. Czekajcie, zaraz wam to pokażę z innej strony, będziecie to widzieć w ogóle jak to wygląda. Tu jest praktycznie zielono. Kartony, które były po środku, no nie były bardzo przykryte, tak, no i zaczęły się szybko rozpadać, więc też się porozpadały, no jest mniej tych chwastów, ale i tak jest zielone. No, nie plewiłem teraz, jak były kwiatki, długo nie plewiłem, więc troszkę mi to zarosło. Zobaczcie sobie sami, jak to, jak to tutaj dokładnie wygląda.
No i to jest ta plantacja. Praktycznie nie widać truskawek, tylko zielono. No ale są tutaj truskawki, jak zobaczycie. O, coś tutaj kwitnie nawet. Jakieś, no niby owoce się, się zawiązują jakieś, ale co to jest za krzaczek? On tu ma cztery liści na krzyż i tyle. No, niektóre tu nawet o, zawiązują jakieś owocki. Coś dojrzewa, ale większość owoców wygląda tak, jak tutaj zobaczycie. Takich fajnych owocków, no naprawdę jest, no malutkie są, bo nie ma wody, ale jest niewiele. Wszystko jest takie, o, takie malutkie, po, pozasychane, takie owocki się robią. No i tyle, tyle nazbierałem. Pierwsze zbieranie, jak przeszłem całe tutaj to paletko. No zobaczcie, tutaj praktycznie nie widać, o, truskawki jak są, to tak się dzieje, wszystko zasycha. Pędy, krzaczki, to jest wszystko miękkie, pozasychane tutaj, zobaczcie, co się z tym dzieje. To wszystko, wszystko zasycha. Więc chyba nawet bardzo trochę jeszcze pozbieramy, co tutaj z tego idzie. No najlepiej chyba tutaj zależy od odmiany. Wie, wiecie co, mi się wydaje, że chyba odmiany, bo tam jest taki jeden krzaczek, tutaj wam pokażę, o, ten, który radzi sobie bez problemu, tak? Patrzcie, jak sobie radzi. Jest ładny krzaczek, więc wydaje mi się, że zależy to od odmiany, że mi tu zostało już po prostu większość tej odmiany, która nie bardzo se radzi. Tutaj jest cień większy. Większy jest cień tutaj pod drzewem i te krzaczki tutaj są naprawdę są ładniejsze. Jak widzicie, są ładniejsze te krzaczki tutaj. Albo po prostu tutaj na dole była inna odmiana, a tam było dosadzane innej. E, bo tu jest chyba wcześniej sadzona, a tu jest dosadzane. No i tu praktycznie nie widać nic, u góry też nic prawie nie widać. No a tutaj te krzaczki, no nawet, nawet można powiedzieć, jak na dwuletni, dwuletni czy trzyletni krzaczek, no to jest naprawdę malutki, no ale w porównaniu z tym wszystkim, co tu było, no to patrzcie, truskawek ma nachytanych naprawdę masę. I tu obojętnie jaki krzaczek nie wezmę, to patrzcie, truskawek jest nachytanych masę. O, gdzie bym nie podeszedł, kwitną fajne, tylko małe krzaczki, no. No nawozu też, też nie było za dużo, no ale coś tam dostały. No i tak, no i po prostu czekam, aż te truskawki zaczną dojrzewać. Jeżeli będzie zesychać, to po prostu będę po kolei brał paski i likwidował od góry, a tu na dole zostawię na sam koniec. Tamten pierwszy pasek to już tam prawie w ogóle nic nie widać. Będziemy likwidować tutaj e, poziomeczki. Widzę, jakieś tu mi rosną. Tutaj dwie się trzymią, jedna chyba z, z braku wody mi zeschła.
bo nie podlana. Zaraz ją podlejemy. No i tak to, tak to tutaj wszystko wygląda. No naprawdę spodziewałem się, że to, że to lepiej ruszy. Przejdziemy. No jeszcze wyplewię to. Może się dzisiaj uda to wyplewić, to wam pokażę, jak to wygląda wyplewione. Tutaj najgorsze jest to dziadostwo, bo to rośnie wszędzie, jest twardo, sucho, będzie to ciężko wyrwać. No, urywają się korzenie, wyrywa się tylko zielona część, korzenie, wszystko zostaje w ziemi. Więc takie wyplewienie do pierwszego deszczu. Jak popadzę, znów to wszystko ruszy i będzie trzeba na nowo plewić. No tutaj praktycznie o. Nie dość, że mrówki oblazły, ale mszycy jako tako nie widać na tym. Tylko mrówki obsypują, obsypują fest. No i tak to całe zarostuje. No, o tutaj w ogóle no truskawka o jedna, ale patrzcie, no konkretna, nie? No i tak to tutaj wygląda, że jest tego dosyć sporo, jak widzicie. Dosyć kawałek spory do obrobienia. No i tak wygląda moja plantacja. Może jak się mi uda jeszcze to dzisiaj oplewić, to wam jeszcze dogram kawałek, jak to było oplewione. A na razie zapraszam do komentowania, subskrybowania. Piszcie, co by wyście zrobili z tą plantacją, czy to, czy to przeryć od razu, czy czekać, aż te truskawki dojrzeją. I dzięki za oglądanie. Cześć Wam.